Wentylacja to zagadnienie, o którym często zapominacie. Ważne, by stryszek był wentylowany. Tutaj mamy akurat rekuperację u naszego klienta, ale jeżeli nie ma rekuperacji, wystarczy wentylacja grawitacyjna, bo ważne, by u góry powietrze pracowało. Tynki i wylewki to rzeczy, o których zapominacie. Warto zrobić przed pianką, wręcz powinno się to zrobić przed pianką, co najmniej 3 tygodnie. Co najmniej. Chyba że jest to wylewka anhydrydowa, no to wtedy odczekajmy 4-5 tygodni, dzwońcie i przyjeżdżamy i pianujemy. Kolejną rzeczą do zrobienia przed pianowaniem jest pomyślenie o przestrzeni, która jest za murłatą. W tym wypadku inwestor postawił na płytę ESB. Można również przykleić styropian, oczywiście w wypadku, kiedy nie ma jeszcze zrobionego ocieplenia zewnętrznego. Ale my mamy na to swoje patenty. Jeśli nie macie płyty ESB ani poklejonego styropianu, nasi komandosi mają na to swoje patenty, ale o tym w następnym odcinku.